W Zielonej Górze królują żużel czy koszykówka, ale są takie dni w roku, kiedy na pierwszym planie pojawia się piłka nożna. I dziś właśnie jest taki dzień, 12 października 2022 roku. Trzecioligowa Lechia podejmuje w Pucharze Tysiąca Drużyn ekstraklasową Jagiellonię Białystok na pierwszy mecz 1/16 finału Pucharu Polski. Zapraszają Państwa i Paweł Ślęzak.
Janusz Kudyła. Oj, chyba to pozycja no.
Nie było chyba, a teraz spalonego. Za chwilkę się przekonamy. Górski dogranie w pole karne. Mycan, gol!
Świetna akcja.
1-0! A teraz zobaczymy, czy był spalony, czy też nie.
No z tej kamery ciężko tak ocenić, ale świetne dośrodkowanie wbiegającego Mycana i tutaj kapitalnie to dołożył. No zobaczymy, jaka będzie decyzja. No dobrze by było dla... A jednak bramka uznana.
Pospisil, jest szansa w polu karnym. Przewraca się jeden z graczy Jagiellonii, teraz w 16. I to jest rzut karny dla ekipy gości w 15 minucie. Będzie szansa na wyrównanie dla Jagiellonii.
Ale rzut karny to jeszcze nie bramka.
Fabisiak czy Pospisil? Słupek po tym strzale Pospisila i cały czas jest bez gola w tym sezonie. A Jagiellonia w tym spotkaniu cały czas bez gola. No i teraz widzimy, że Jagiellonia biega za piłką, a rozgrywają Lechia.
Tak jest, Różyński ładnie się tutaj i świetnie teraz.
Dzidek. Ładne prostopadłe podanie do Mycana. Mycan, gol! 2-0! Drugie trafienie w tym spotkaniu Mycana. Mamy prowadzenie dwubramkowe Lechii Zielona Góra. A teraz może odpowiedzieć Jagiellonia, Fiodor Czernych. Czernych przekłada piłkę, jeszcze raz przekłada Czernych, ale nie ma gola.
Ale ładnie.
Cały czas 2-0 w Zielonej Górze. Jeszcze jedno dośrodkowanie.
Świetna akcja, naprawdę tutaj Czernych
Wdowik, Wdowik, gol! Ale bramka! Ale przymierzył teraz Wdowik w 45 minucie.
przymierzył tą piłkę idealnie. No, na lewą nogę skierował tam, gdzie bramkarz no nie miał szansy nawet dotknąć piłki. Widzimy, że Fabisiak tutaj naprawdę wyciągnął się jak struna, ale blisko okolice okienka.
Lechia prowadzi z Jagiellonią. Wśród piłkarzy Lechii wybija teraz piłkę Martin Pospisil. Kurowski.
Oj, tutaj chyba zabrakło porozumienia, ale znalazł się Górski.
Górski. Jeszcze będzie strzał, jest uderzenie, gol!
Ale bramka!
3-1! Ale pograła teraz Lechia w 47 minucie i Ostrowski strzelcem gola.